Wczoraj na Wigilii Paschalnej był taki piękny psalm, fragment psalmu czterdziestego drugiego, którego refren brzmi: Boga żywego pragnie moja dusza. Boga żywego pragnie moja dusza. Tak się modlił psalmista, tak się modliliśmy my wczoraj także na Wigilii Paschalnej. Ten psalm wyraża jakąś głęboką tęsknotę, pragnienie człowieka, że człowiek pragnie Pana Boga. Nie jakiejś idei Boga, nie mogę pragnąć idei. Idea sama mnie nie zaspokoi, ale pragnę Pana Boga, który jest żyjący, który jest żywy. To tak jak chyba też w relacjach międzyludzkich, sama idea człowieka, tylko opowieść o nim nie nasyci mnie, nie nasyci spotkania. Musi być właśnie spotkanie z kimś, kto jest żyjący, kto jest żywy. I to spotkanie zawsze jest dla nas, czy może być przynajmniej przemieniające. I Pan Bóg odpowiada na to pragnienie, które jest w człowieku. Pan Bóg, który nie tylko jest żywy, żyjący, ale który przychodzi. Antyfona, która jest na początku dzisiejszej liturgii, brzmi: Zmartwychwstałem i zawsze jestem z Tobą. Położyłeś na mnie swą rękę. Zmartwychwstałem i zawsze jestem z Tobą. Warto, żebyśmy usłyszeli te słowa dzisiaj jako takie słowa skierowane do każdego z nas przez Chrystusa, który jest zmartwychwstały, który jest żyjący, który przychodzi, aby zaspokoić nasze najgłębsze pragnienie serca. Zmartwychwstałem i zawsze jestem z Tobą. Jestem z Tobą. Jeżeli upadniesz, to upadniesz w moje ręce. Jestem z Tobą także u bram śmierci. A nawet można powiedzieć tak, Pan Jezus może powiedzieć tak, że jestem z Tobą także, czy będę z Tobą, kiedy przejdziesz śmierć. Jestem z Tobą. Chrystus wstępuje do Ojca, zmartwychwstaje i wstępuje do Ojca, ale to jest jakaś przedziwna tajemnica, że zamieszkuje w każdym z nas, jest duchowo obecny. I od tych dwóch tysięcy lat Pan Jezus żyjący, zmartwychwstały przychodzi w Kościele. I każdy z nas może Go spotkać. Każdy z nas bez wyjątku. Wszystko, co potrzebujemy, żeby w Pana Jezusa uwierzyć, żeby Go spotkać, tak naprawdę mamy. Łącznie z wiarą, którą dostaliśmy na Chrzcie Świętym. Wszystko mamy, żeby Go spotkać.
I to, co jest niezwykłe w tym zmartwychwstaniu, w tej tajemnicy zmartwychwstania, to jest to, że ona naprawdę nam daje nadzieję. Zobaczcie, Jezus nie mówi w swoim nauczaniu o nadziei. Chyba w żadnym miejscu nie, nie mówi, nie używa tego słowa. Mówi o wierze, mówi o miłości, mówi o pewnych wymaganiach, mówi o nowym prawie, ale nie mówi o nadziei. Natomiast jak uczniowie zaczynają głosić, to bardzo często się ten motyw pojawia. Święty Paweł w liście do Rzymian mówi: Bóg nadziei. Nasz Bóg, w którego wierzymy, to jest Bóg nadziei. Bez nadziei my umieramy, a mając nadzieję, mając nadzieję w Boga, naprawdę żyjemy. Święty Augustyn powiedział, że zmartwychwstanie Pana jest naszą nadzieją. I my wiemy, że my umrzemy, każdy z nas umrze, ale jednocześnie Pan Jezus zmartwychwstały pragnie, abyśmy nie tracili nie, nadziei, przede wszystkim w to, że śmierć nie jest ostatnim słowem Pana Boga. I to ta prawda o zmartwychwstaniu także nam mocno przypomina, że Chrystus zaświadcza, że po tamtej stronie jest życie. Tak sobie myślałem często przy tych spowiedziach przedświątecznych. Znowu było u nas bardzo dużo ludzi do spowiedzi, z czego się bardzo cieszymy. Tak sobie myślałem często o tym, że ktoś wraca na przykład po latach, wraca do Pana Boga, przystępuje do sakramentu pokuty z jakąś nadzieją. Czasami może nawet człowiek nie potrafi tego nazwać, ale właśnie tym bardziej, kiedy jest w jakiejś ciemności, w jakiejś może rozpaczy, przychodzi do Pana Boga, żeby Pan Bóg mu dał nadzieję. Przychodzi z jakimś takim pragnieniem, żeby Pan Jezus coś naprawdę uczynił w jego życiu. Zmartwychwstałem i zawsze jestem z Tobą. I myślę, że tym mocniej każdy z nas może doświadczyć Pana Jezusa, który żyje i który daje nadzieję. Może im bardziej, im mocniej jest, czy ma jakieś doświadczenie właśnie bez nadziei, jakiejś trudności, jakiejś rozpaczy. Kiedy modliliśmy się z braćmi i z, z niektórymi z was, ci, którzy przychodzili na ciemne jutrznie w piątek i w sobotę, tam jest, są śpiewane lamentacje Jeremiasza. To są takie fragmenty z Pisma Świętego, które rzadko się czyta w liturgii. One naprawdę są szokujące, ponieważ na przykład tam jest nazywany Pan Bóg nieprzyjacielem. Ty jesteś moim nieprzyjacielem. Człowiek ma takie doświadczenie, jakby Pan Bóg naprawdę chciał mi coś złego uczynić, bo to, co mnie spotyka, jest już tak przejmujące, że człowiek nie potrafi tego inaczej zrozumieć.
I tam znajdujemy takie słowa: jam mąż, co zamiast zaznał boleści pod rózgą jego gniewu. On mnie poprowadził, iść kazał w ciemnościach. I rzekłem, przepadła moja moc i ufność moja do Pana. Ale za chwilę jest jakby taki poryw nadziei, który wszystko może zmienić. Nie wyczerpała się litość Pana, miłość nie zgasła, bo nie jest zamiarem Pana odtrącić na wieki. A może jest jeszcze nadzieja. A może jest jeszcze nadzieja. I Pan Bóg dzisiaj z wielką mocą mówi, jest nadzieja. Dlatego, że ja pokonałem śmierć, pokonałem grzech, pokonałem szatana. I to, co jest chyba najstraszniejsze w naszym życiu, to jest taka sytuacja, kiedy ktoś nam odbiera nadzieję, kiedy ktoś nam gasi nadzieję, że człowiek się tak próbuje wyswobodzić z jakiejś sytuacji, z jakiegoś doświadczenia, nagle ktoś tak chce to zagasić. Ale z drugiej strony, jak czymś pięknym jest, kiedy my potrafimy dawać nadzieję i Pan Bóg nas do tego zaprasza. Pan Jezus, dając nam nadzieję, chce, żebyśmy także sobie przekazywali tą nadzieję. Kiedyś w początkach Kościoła był taki zwyczaj, że wierni wychodzili z kościoła i przekazywali sobie wodę święconą. Potem każdy kolejny się mógł przeżegnać tą wodą. To tak jak wczoraj w Wigilii Paschalnej mieliśmy te świece, które odpala, odpalamy najpierw od paschału i też sobie przekazujemy ten ogień, światło Chrystusa zmartwychwstałego. Tak Pan Bóg chce, żebyśmy przyjmując nadzieję od Niego, przekazywali sobie ją nawzajem, przekazywali sobie tym, których spotykamy. I czasem to się zaczyna od czegoś bardzo małego. Czasem nie widzimy tej nadziei. Pan Jezus zaczyna od czegoś bardzo małego. Tak jak w tej dzisiejszej Ewangelii jest ten piękny fragment, który mówi o tej chuście, która była zwinięta. Ktoś powie, no co to wielkiego, czy to jest jakiś dowód na zmartwychwstanie? A jednak to jest niesamowicie piękny obraz, znak, można powiedzieć, który Pan Bóg zostawia uczniom, który oni potem jakoś odkrywają i jest napisane, że Jan wszedł i uwierzył. Chusta, która była zwinięta z takim pietyzmem, z taką tkliwością. Mały znak, mały ślad, ale który jeśli przyjmiemy, jeśli rozważamy, to daje nadzieję i może nas poprowadzić do spotkania ze zmartwychwstałym Panem. Bardzo tego wszystkim wam życzę, żeby ten czas był czasem spotkania z Jezusem, który żyje i który daje nadzieję. Amen.